Projekt Śląska Akademia Nauki realizowany jest przez naszą uczelnię już od 2023 roku. Mamy w projekcie zaplanowane 200 godzin takich warsztatów, które realizujemy w kilku cyklach tematycznych. W ofercie uczelni mamy na przykład architekturę, mamy informatykę, mamy zarządzanie, mamy nauki medyczne.
Przyjechaliśmy tutaj zobaczyć, jak wygląda ta szkoła. Chciałam też doświadczyć jakichś takich właśnie rzeczy z budownictwem. Ogólnie też lubię taką pracę fizyczną, więc też nie lubię siedzieć przy biurku.
Dowiedziałem się, jak wygląda mniej więcej proces badania rozciągliwości na przykład metalu, no i różnych rzeczy związanych właśnie z budownictwem.
Czy właśnie z budownictwem wiążesz swoją przyszłość?
Tak, zdecydowanie tak. Uważam, że macie tutaj bardzo dużo takich narzędzi laboratoryjnych do badania i zakres tak naprawdę działań, które mogą tutaj być robione, jest bardzo duży.
Czy było fajnie, podobało Ci się pierwszy raz na Akademii Śląskiej?
Tak, pierwszy raz i podobało mi się bardzo. Nauczyliśmy się robić linoryt, sitodruk, suchą igłę i najbardziej podobała mi się właśnie praca suchą igłą.
Pracowaliśmy z materiałem, z drapowaniem materiału na manekinie i w taki sposób tworzyliśmy, projektowaliśmy jakiś ubiór. Studenci na początku często nie mieli pomysłu, ale biorąc materiał do rąk, jakoś w jakiś sposób układając na manekinie, zawsze coś fajnego się tworzyło.
Przyszli studenci poznawali tajniki modelowania 3D, gdzie sami projektowali przestrzenie mieszkalne, a później przerzucaliśmy te przestrzenie do technologii virtual reality i mogli poruszać się właśnie w goglach Oculus po tych przestrzeniach. Jest to niewątpliwie fajny sposób prezentacji tych modeli, bo daje to pewną frajdę najpierw zaprojektowania, a później poruszania się w tych przestrzeniach.
No to dzisiaj byliśmy na warsztatach z mikroprocesorów i teraz jesteśmy na warsztatach z programowaniu w językach graficznych.
I czego się nauczyłeś, jak Ci się podoba?
Na pierwszych zajęciach z mikroprocesorów nauczyliśmy się używać programu Virtuino, przy czym teraz na zajęciach właśnie z programowania graficznego uczymy się skorzystania LabVIEW.
To jest też doskonała możliwość, żeby można się było spotkać w murach uczelni, w laboratoriach, przeżyć jakiś warsztat, który wymaga czasem konkretnej infrastruktury czy konkretnego wyposażenia i tak naprawdę poznania i dotknięcia tego świata akademickiego przez młodzież, a my jesteśmy partnerem, który chce im w tym pomóc, bo bardzo ważne i tak naprawdę według mnie chyba najważniejsze w tym projekcie jest to, żeby podpowiadać, pomagać młodym osobom, żeby doświadczały tych aspektów naukowych, praktycznych, ale żeby robiły to w zgodzie z sobą, znalazły dobrą ścieżkę rozwoju dla siebie i dla swojej przyszłości i tej dalej studenckiej, i też przyszłości zawodowej.